Jesteśmy na Placu Katedralnym w Peterborough, w samym centrum miasta, gdzie odbywa się druga edycja Polskiego Dnia. W tym właśnie mieście po raz kolejny organizowana przez Daniela Guza. Spotykają się tutaj społeczności wielokulturowe, polska, brytyjska, a także wszyscy ci, którzy chcieliby dzisiaj dowiedzieć się czegoś na temat polskiej historii, tradycji, kultury, oczywiście posłuchać dobrej polskiej muzyki, a także skosztować naszego polskiego wspaniałego jedzenia. Daniel Guz, inicjator i pomysłodawca dzisiejszego wydarzenia. Danielu, co skłoniło Cię, aby po raz kolejny zorganizować tę imprezę w Peterborough?
Po sukcesie ubiegłorocznej imprezy postanowiłem, że szkoda było takiej sytuacji, żeby dalej nie promować naszego wspaniałego kraju. I to była taka główna decyzja, żeby promować nasz kraj na zewnątrz. Władze Peterborough były bardzo temu przychylne, dlatego postanowiłem spróbować po raz kolejny.
Na wydarzenie przybyli reprezentanci polskiej ambasady w Londynie i przedstawiciele Urzędu Miasta w Peterborough.
This is what makes Peterborough really, really special. We're learning from everybody. We're working again together as one community, one Peterborough.
Aż takie wydarzenia sprzyjają zacieśnieniu naszych współpracy i tak naprawdę pozwalają na poznanie nam się nawzajem.
But our history together go back a long, long time, as our Aloyse, give big hand to him, demonstrates. We have been here for much, much longer time together, and we are here together for a long time. So I'd like to say we value, we respect our Polish community, and we are together, not necessarily with the football, but the football and the flags go together. Thank you very much.
Wśród honorowych gości znalazł się także Alojzy Gdaniec, kombatant II wojny światowej.
Pan Alojzy jest tutaj od bardzo, bardzo dawna. Miałem okazję dzisiaj z nim chwilę porozmawiać. Wielki, wielki szacunek. My jesteśmy tutaj młodym pokoleniem. Pan Alojzy, który walczył w II wojnie światowej, jest kombatantem, człowiekiem o wielkim sercu, który cały czas propaguje Polskę. Panie Alojzy, dziękuję serdecznie.
Jakie są twoje wrażenia do tej pory?
Wrażeniem moim jest to, jak ludzie to odbierają. Ja to robię nie dla siebie, ja to robię dla społeczności, więc jeżeli ludzie są zadowoleni, jeżeli wy jesteście zadowoleni, no to ja jestem jak najbardziej zadowolony.
No dzisiaj mamy naprawdę wspaniałych artystów. Jedną z artystek występujących na scenie była wspaniała Katie Carr. Jak to zrobiłeś, że udało ci tę artystkę zaprosić do nas do Wielkiej Brytanii?
Tak, Katie niesamowita. Z Katie miałem okazję współpracować kilka razy, organizowałem jej koncert w Polsce. W tym roku nawiązujemy do 100 lat niepodległości. Katie się wspaniale wkomponowuje w tę sytuację, że ona śpiewa piosenki patriotyczne. Skontaktowałem się z nią, ona była za aprobatą, wiedziała, że będzie to fajna impreza. Nie było jakichś większych problemów, żeby ją namawiać, mimo jakichś tam problemów osobistych Katie.
Katie Carr, wonderful artist, British singer, songwriter, but you have also Polish roots. Is it because of your mother, isn't it?
Yes, I'm really proud to be Polish, and I have Polish roots. My mother was Polish, my grandma was Polish. I have a whole section of my family in Bielsko-Biała, southern Poland, yeah.
The main theme of your songs is especially from two albums, Passport and Polonia. It's about Polish history. How did it happen that this part of Polish history, especially Second World War, is close to your heart?
Well, it started, I suppose, as a teenager, because I joined the Air Cadets when I was 13 years old, and I was fascinated with Spitfires and flying all the way through my teenage years. And I became a pilot. I started off doing gliding. I became a glider pilot, and then a pilot, a professional pilot. And then music grabbed me and I started writing songs. So it just made sense to me to be able to link the military history that I was familiar with as a teenager to the music that I'm making now. My fourth album, Coquette, was inspired by the British Second World War experience. And on that, I had the song Commander's Car. And as I started to get to know about Polish history, I wrote Paszport, but Paszport is a collection of songs that were really inspired by a particular man that made a very big impression of me. He was Kazimierz Piechowski. He was a Polish Boy Scout, and he made a remarkable escape from Auschwitz concentration camp in 1942. This song for me is really the key to my re-entry into Poland.
Because as an adult, I really didn't have any strong links to Poland. So you can say that music was the key that brought me back to the country. So it is really through music and this one song that has really developed my whole interest and re-patronage with the country.
Ze mną Paweł Rusarczyk, główny sponsor Pol Plan tej dzisiejszej imprezy. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Jesteście z nami podczas tej imprezy Polskiego Dnia w Peterborough już po raz drugi, z czego jesteśmy niezmiernie zadowoleni.
No, my też bardzo się cieszymy, że mamy drugi raz już możliwość sponsorowania tego eventu. Z Danielem bardzo dobrze nam się współpracuje, a tym bardziej, że mamy biuro w Peterborough, więc no, to jest naturalne dla nas, że bierzemy w takich inicjatywach udział.
Jesteście firmą, która na rynku działa już od wielu lat. Jeśli patrzeć na to, jak długo, to mówi się właściwie o latach 60. ubiegłego wieku. Pol Plan jako grupa, część grupy, dużej grupy.
Tak. Jako Aplan już jesteśmy na rynku od 60. lat, dokładnie tak. Pol Plan został wyodrębniony około 10 lat temu, właściwie ponad 10 lat temu już i skupiamy się na tym, żeby pomagać właśnie polskojęzycznej społeczności, wspomagać takie inicjatywy jak ta i poprzez poradę, poprzez znalezienie jakichś wspólnych, dobrych rozwiązań dla klienta rozwiązujemy ich potrzeby ubezpieczeniowe.
A dopóki płynie, Polska nie zaginie. A dopóki płynie, Polska nie zaginie.
Yes, I've been in Peterborough for 50 years now, and this is the first time. And we walked across it this morning, and we have Polish friends, so we rang them, and now we've met up with them, and it's brilliant, absolutely brilliant. Yeah, enjoying it. Is it going to be every year now? That'd be great. That would be great.
Czesław Kazimierek, jeden z artystów, który dzisiaj na Polskim Dniu Peterborough wspaniale grał na scenie. Witam serdecznie. Jakie są twoje odczucia, jeśli chodzi o tę imprezę? Jesteś tutaj po raz pierwszy.
Witam serdecznie. Tak, jestem po raz pierwszy na tego typu imprezie. Impreza fantastyczna. Uważam, że powinno się takie imprezy kultywować, rozwijać. Koncert fantastyczny. Jestem pod wrażeniem przyjęcia publiczności. Właściwie to jestem zszokowany, że tak dobrze odebrali moją muzykę.
Na co dzień mieszkasz w Peterborough, tutaj też tworzysz. Powiedz, jaki gatunek muzyczny jest ci najbliższy? Jak można byłoby określić twoją muzykę?
Tak, mieszkam tutaj, tworzę, komponuję muzykę, pracuję w Polskim Ognisku Muzycznym i komponuję muzykę, nagrywam kolejną moją płytę pod tytułem Time.
Niedługo, niedługo będziemy mogli ją usłyszeć, kiedy będzie premiera?
Premiera we wrześniu tego roku. Płyta ukaże się w Anglii, tak jak moja pierwsza płyta. W Polsce, no i w innych krajach, Stany, Niemcy. Moja muzyka to uni jazz, light jazz, czyli taka muzyka uniwersalna, kojąca, dająca dużo do myślenia. Myślę, że każdy słuchacz, każdy odbiorca znajdzie coś dla siebie w tej muzyce.
Wielkie dzięki.
Witam, na imię mam Darek, jestem z Northampton. Przyjechałem tutaj, bo kapela, która właśnie gra, Whisky, to są moi znajomi, moi przyjaciele.
Wehikuł czasu.
Z perkusistą pracuję, gitarzysta to jest chłopak mojej szwagierki, <laughs> także wszędzie z nimi jeździmy. Mamy też przyjaciół w Peterborough, których akurat tutaj u nich jesteśmy dzisiaj, no i przyjechaliśmy na polską imprezę.
Mhm. Jak się bawicie?
Także bardzo fajnie, 2 tygodnie byliśmy też u nas, w Northampton też był piknik polski, też oni grali, także z nimi podróżujemy, się bawimy wszędzie, gdzie można. Bardzo fajnie, pogoda wam się udała, naprawdę pięknie. Co jeszcze mam wam powiedzieć? Jedzenie jest dobre, szkoda, że zimne piwo nie jest, tylko że jest ciepłe, bo im się popsuła chyba lodówka. Ale ogólnie jest fajnie, widzę, że dużo Polaków jest w Peterborough, bardzo dużo. Ogólnie fajnie jest fajnie, że jest w centrum, bo gdzie indziej to jest na otwartych gdzie boiskach czy coś, a tutaj jest w centrum bardzo fajnie, gdzie dzieci mogą biegać, bo samochody nie jeżdżą, bardzo fajnie.
Nie wiem, jak mam to zrobić. Ona zawstydza mnie. Strach Ma tak wielkie oczy, wokół ciemno jest. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec. Muszę mieć, muszę ją mieć. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec. Muszę mieć, muszę ją mieć. Nie mogę tak odejść, gdy kusi mnie grzech. Muszę mieć, muszę ją mieć.
Cześć, Tomek, przyjechałem z Cambridge. Praktycznie siebie nie słyszę, zarąbista kapela coverowa Dżemu dzisiaj z nami tutaj w Peterborough na Polish Pol Plan Day. Super impreza, przyjechałem, żeby zobaczyć, co się tutaj dzieje. Mnóstwo fajnej energii, mnóstwo fajnych ludzi. Jestem mega zadowolony, że tutaj przyjechałem dzisiaj. I chciałem jeszcze też ludzi zaprosić na fajną imprezę, która będzie miała miejsce 1 grudnia. Jest to Polska Noc Kabaretowa, stulecie niepodległości, stulecie kabaretów i pierwszy raz w Peterborough dla wspaniałej peterborskiej publiczności. Nie wiem, czy dobrze odmieniłem, ale mamy wspaniałych tutaj ludzi, którzy zamieszkali na tej ziemi, Polaków, i dla nich zorganizujemy fajną kabaretową imprezę 1 grudnia.
Kochani, bawimy się bioderka w ruch, możemy tutaj tańczyć, możemy wszystko, jedziemy!
Poruszacie się z nami?
Do lasu, słońce znów za chmurami, gdzie do lasu, wszyscy razem śpiewali, gdzie do lasu, gdzie nasze opowieści, co się stało, do góry się unosi.